We've seen a real increased interest in artificial intelligence around the world.
Można zauważyć znaczny wzrost zainteresowania sztuczną inteligencją na całym świecie.
Some of the markets that are really leading that are the US, Europe, and across Europe.
Rynki, które zajmują czołowe pozycje w tym zakresie, to USA, cała Unia Europejska, Chiny również inwestują znaczne środki w sztuczną inteligencję.
And China is also investing heavily in artificial intelligence. But I think it's only really now that we're starting to see that really make a difference in our everyday lives.
Jednak dopiero teraz dostrzegliśmy, że sztuczna inteligencja może zmienić nasze codzienne życie.
And so many of us in Poland and elsewhere are interacting with and we're using artificial intelligence every day when we use our smartphones, when we go on Google search, we're using and interacting with artificial intelligence without even realizing it.
Wiele osób w Polsce, w innych częściach świata, ma kontakt ze sztuczną inteligencją codziennie, nie zdając sobie z tego sprawy, za pośrednictwem smartfonów czy przy korzystaniu z wyszukiwarki Google.
Artificial intelligence is one of the four key technologies that are going to be really important to businesses and to people over the next 3, 5 years and beyond.
Sztuczna inteligencja jest jedną z głównych technologii, które będą miały kluczowe znaczenie dla biznesu i ludzi w ciągu kolejnych 3-5 lat i w dalszej przyszłości. Sztuczna inteligencja może się wydawać czymś tajemniczym ze sfery science fiction.
I think artificial intelligence can feel like it's very mystical, like it's perhaps in the realms of science fiction.
Technologia bardzo się jednak rozwinęła w ciągu ostatnich kilku lat, a teraz naprawdę jesteśmy w stanie ją wykorzystać w biznesie.
But actually the technology has matured a lot over the last few years, and we're now able to really apply it in business context.
Obserwujemy takie zjawiska jak agenci wirtualni i inteligencja konwersacyjna.
So we're seeing things like the application of virtual agents and conversational intelligence.
Jesteśmy również świadkami ogromnego wzrostu popularności inteligentnych głośników domowych, dzięki czemu firmy zyskują całkowicie nowy kanał, za pomocą którego mogą nawiązywać kontakt z klientami, oferować nowe produkty i usługi.
We've seen the massive explosion and uptake of smart speakers in people's homes, and that's giving businesses a whole new channel through which they can interact with customers and which they can offer new products and services. Innovation is central to something that all companies need to do now.
Wszystkie firmy powinny uświadomić sobie kluczową rolę innowacji w ich działalności.
Innovation isn't just for the big players.
Innowacje nie są tylko dla dużych podmiotów.
In fact, what we've seen with the emerging technologies is a real opening up of the market.
Dzięki powstającym technologiom rynki otworzyły się, więc duże spółki technologiczne nawiązują współpracę ze znacznie mniejszymi startupami, które posiadają niszowe możliwości i produkty.
And so we've seen the really big tech players interacting with much smaller startups who perhaps have niche capabilities products.
Rynek rozwinął się pod wieloma względami dzięki powstającym technologiom i innowacjom.
So the market has got bigger in many ways in emerging technology and in innovation. Accenture works very closely in partnership with our clients to help them experiment with and to drive value from the new and emerging technologies.
Accenture działa w ścisłej współpracy z klientami, pomagając im w eksperymentowaniu z nowymi i powstającymi technologiami. Dysponujemy architekturą innowacji, która została zaprojektowana z myślą o wspieraniu powstających technologii, począwszy od koncepcji, poprzez badania i rozwój, po eksperymenty mające na celu potwierdzenie wartości nowych technologii w konkretnej branży.
We have an innovation architecture which is designed to help take the emerging technologies from idea, research and development, through to experimentation, to prove the value in a particular industry or a particular context.
Ściśle współpracujemy z klientami, aby zrozumieć ich wizję i cele, dowiedzieć się, w jaki sposób chcą wykorzystać powstające technologie, przyczyniając się do wzrostu we wszystkich aspektach swojej działalności, a także pomóc im przy wprowadzaniu nowych produktów i usług.
And then we work very closely with our clients to understand their vision, where they want to get to, and how they can apply those emerging and new technologies to drive value across their business and help them introduce new products and services. Absolutely, it can really help a business to differentiate what they do.
Sztuczna inteligencja naprawdę może pomóc firmom w zróżnicowaniu swoich operacji.
And we think about it as a journey to intelligence.
Dla nas to swego rodzaju podróż w kierunku inteligentnych rozwiązań, aby firmy mogły w lepszy sposób wykorzystać dane i informacje o klientach, produktach lub rynkach, a następnie wykorzystać sztuczną inteligencję do podniesienia statusu swoich pracowników, żeby mogli się zająć bardziej wartościowymi zadaniami, co z kolei może pomóc w dywersyfikacji działalności.
So businesses being able to do more with the data and the information that they have about their customers, about their products, about their markets, and then really applying artificial intelligence to elevate their people and so that they can focus on higher value tasks, which can in turn help the business do more and different things.